Władysław Kosiniak-Kamysz to osoba, która jak coś powie, to zrobi. Jak coś obieca, to się z tej obietnicy wywiąże. I jak powie, że będzie, to jest. Obiecał, że będzie dzisiaj w Biłgoraju i jest, proszę Państwa, dzisiaj tutaj z nami na ziemi lubelskiej. Mówię o tym wszystkim dlatego, że Władysław Kosiniak-Kamysz w ostatnią sobotę zaprezentował swój program wyborczy jako kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. I mogłoby się wydawać, że każdy kandydat powinien mieć swój program. Ja oczywiście uważam, że najlepszy, najbardziej obszerny, zaraz się Państwo o tym przekonacie, ma właśnie Władysław Kosiniak-Kamysz, ale on tym odróżnia się od wszystkich innych kandydatów, że on ten program wyborczy realizuje i głosi nie tylko w trakcie kampanii wyborczej, ale także w każdym następnym dniu, kiedy ta kampania wyborcza się kończy. Nie odróżnia tego czasu, kiedy są te składane obietnice, od tego czasu, kiedy te obietnice trzeba realizować. I niech dowodem będą na to inicjatywy poselskie, inicjatywy ustawodawcze, które klub, któremu kieruje dzisiaj w polskim Sejmie, przedkłada po wyborach parlamentarnych ostatnich z 13 października. W sytuacji, kiedy klub parlamentarny, którym kieruje Władysław Kosiniak-Kamysz, jest klubem opozycyjnym, ale mimo wszystko Władysław Kosiniak-Kamysz zgodnie ze złożoną obietnicą w kampanii parlamentarnej w ubiegłym roku realizuje to, do czego się zobowiązał i do czego zobowiązało się jego, proszę Państwa, ugrupowanie. Wiem, że dzisiaj mamy bardzo dużo przedsiębiorców na sali. Zaraz Państwo usłyszycie z ust Władysława Kosiniaka-Kamysza, jakie ma dla Państwa propozycje. Ja wiem, że wielu polityków wiele mówi na temat przedsiębiorczości. Wiem, że wielokrotnie Państwo zawiedliście się na tych, którzy do Was mówili. Ale jestem przekonany, że dzisiaj moglibyście w osobie Władysława Kosiniaka-Kamysza znaleźć swojego patrona, bo to właśnie on w swoim programie ma powszechny samorząd gospodarczy, zorganizowanie się przedsiębiorców w Polsce, coś, tą przewagę konkurencyjną, której dzisiaj polski przedsiębiorca jeszcze nie ma na rynku europejskim i światowym. Zawsze podaję przykład Polski i Niemiec. W Niemczech przedsiębiorcy są zrzeszeni w kilkudziesięciu izbach przemysłowo-handlowych. Taka izba przemysłowo-handlowa liczy od 40 do 60 tysięcy przedsiębiorców. Tam milion przedsiębiorców jest reprezentowanych przez samorząd gospodarczy. W Polsce Miliona przedsiębiorców nikt nie reprezentuje. Nikt i absolutnie nikt. I politycy na dobrą sprawę powinni być ostatnimi, którzy chcieliby, aby ludzie się organizowali, aby mieć zorganizowaną wspólnotę naprzeciwko siebie, bo wtedy ta wspólnota jest silna i może dochodzić swoich praw. Bo dlaczego dzisiaj pielęgniarki są bardziej skuteczne w kwestii swoich postulatów niż przedsiębiorcy? Bo one są świetnie zorganizowane, a przedsiębiorcy nie są. I między innymi to znajduje się w programie Władysława Kosiniaka-Kamysza. Współpraca i dialog. Współpraca i dialog w postaci zorganizowania się polskich przedsiębiorców, aby byli stałym, ważnym partnerem w rozmowie z najwyższymi władzami Rzeczpospolitej Polskiej, w tym także z prezydentem.